Właśnie siedzę przed softboxem, bo jest osiemnasta. Hej! Dzisiaj robimy wieczorną rutynę. Jutro zaczynają mi się studia. Tam w ogóle gotuje mi się curry. Będziemy zaraz jeść. W piątek, czyli pierwszego października szłam na uczelnię. Był taki dzień adaptacyjny. Nic się nie działo za bardzo. Jutro dopiero zaczyna się szkoła i zaczynam moją wieczorną rutynę. Jest niedziela. Jutro mega wcześniej wstaję, chyba szóstej, a nawet chyba przed. Więc chcę pokazać, jak się tak organizuję. Wzięłam kartkę i długopis, ponieważ organizacja to jest najważniejsza rzecz. Chcę sobie zrobić taki turbo self care wieczór właśnie przed tym tygodniem, co się zaczyna. Zapiszę, co chcę zrobić. Chcę nałożyć olejek na włosy, zrobić olejowanie jeszcze przed treningiem, bo będę jeszcze ćwiczyła. Trening, posprzątać mieszkanie, bo Skincare, zrobić śniadanie do szkoły na jutro, żebym mogła wziąć. Napisałam sobie plan lekcji. Jutro mam zajęcia od ósmej do szesnastej pięćdziesiąt pięć i mam przerwę od dziewiątej trzydzieści pięć do jedenastej czterdzieści, więc wezmę ze sobą komputer i będę edytowała na uczelni albo pójdę do jakiejś kawiarni, naszykować ubrania, w czym pójdę. Później chcę zrobić journaling, dobrze się nastawić i zmotywować na studia. Później mam zadanie, ja co miesiąc robię takie listy, co jest ważne, do czego dążę w przyszłym miesiącu. Jeżeli ktoś jest ze mną od samego początku, to robiłam takie listy i pokazywałam je chyba w moich pierwszych filmach. I to był na przykład luty goals, self care, study, wszystkie zatrzymałam sobie. O, mam na przykład tutaj listę z lutego i jest na przykład, że żeby na YouTubie piętnaście tysięcy subskrypcji zdobyć i się udało, tego typu różne rzeczy. Ale to może potem opowiem, bo mam parę takich kryteriów, które co miesiąc zapisuję i później wypisuję do tego, opowiem potem. I też mam coś takiego wyzwania, co w miesiącu takiego niewygodnego dla mnie robić. Jeżeli robimy już taki porządny self care, rytuał nocny, to zrobię też medytację na dobranoc i tyle. Idę teraz skończyć moje curry, bo nagrywałam tydzień jedzenia. Jest dziewiętnasta, więc wydaje mi się, że jest dobry czas. Jak o dwudziestej trzeciej będę leżała i zrobię medytację, to już będę happy. Nie wiem, czy pokazywałam kiedyś, jak robię olejowanie. Robię to raz na jakiś czas. Wydaje mi się, że tak z trzy razy w miesiącu, jak widzę, że moje włosy są suche i to jest jedyna taka rzecz, którą robię dla włosów, żeby o nie zadbać. I nakładam wszystkie olejki, jakie mam. Pierwszy, który używam, to jest olejek arganowy. On jest tani, on kosztuje jakoś sześć złotych zawsze na promocji w Rossmannie. Nakładam go na całe włosy, głównie końcówki i później też tutaj na górę.
Kolejny olej to jest olej kokosowy. Nakładam te wszystkie olejki tak na oko, na wyczucie. Nie za dużo, bo to jest zbędne i szkoda olejków, ale tak, żeby były całe pokryte. Ja mam tak, że tutaj włosy nie przetłuszczają mi się już aż tak, takie normalne, a końcówki mi się przesuszają. Tutaj widać teraz dobrze tą różnicę. Tu mam mój naturalny kolor, a tutaj jest ten taki jaśniejszy. Już mam taki odrost, z którym nic nie robię, czekam, aż te włosy odrosną i później przy cieniowaniu się ich pozbędę. Tutaj już są moje normalne. Po farbowaniu są jeszcze suchsze. Olejowanie bardzo dużo mi daje i to jest właśnie jedyna rzecz, którą robię z moimi włosami. I na końcu używam olejek jojoba. On według mnie jest najlepszy na włosy. Zepnę je, żeby mi nie przeszkadzały podczas treningu. Nałożę sobie też na brwi i rzęsy olejek rycynowy. Nie mogę go nakładać na noc, ponieważ wchodzi do oczu i później mnie pieką. Trzeba z tym bardzo uważać. Powinnam też wyregulować brwi, ale jeszcze poczekam. Voila! Gotuję moje curry. Trochę jest syf, więc posprzątam. Gotowe. Tu jest moje curry. Za chwilę będę jeść, poczekam, aż trochę się ostudzi. W międzyczasie pokażę, co znalazłam. Lampki i świeczkę. Zapomniałam, że ją tutaj przywiozłam. Pumpkin Spice. I ona, o Jezu, to jest świeczka z jakiegoś, nie Targetu, ale tego typu, ja ją przywiozłam ze Stanów. Jak byliśmy tam u znajomych, to dostaliśmy takie małe prezenciki i właśnie się jesień zbliżała. Zawsze mi jest szkoda jej palić, bo niesamowicie pachnie. I mam też lampki, które przywiozłam z domu z myślą o świętach, chociaż jeszcze nie ma świąt, ale z myślą, żeby udekorować sobie tutaj mieszkanie, tylko że one są bardzo krótkie i na przykład na łóżko mi nie pasują, na ramę, pomyślę. Więc siadam do jedzenia. Wzięłam sobie tutaj czystą kartkę i będę robiła te październikowe goals, do czego dążyć. Uwielbiam to robić pod koniec miesiąca, tak sobie sumować. Robiłam to akurat we wrześniu w dzienniku, bo tak mi było łatwiej, miałam cały czas otwarte i patrzyłam na to, bo ja mam tak, że lubię codziennie widzieć, do czego dążę, codziennie sobie przypominać to, ale uznałam, że teraz na październik chcę zrobić kartkę i powiesić sobie na ścianie, ponieważ jak ja mam jakieś goals, to niektóre są takie bardzo prywatne, nad czym ja muszę popracować, jakie są moje słabe cechy i na przykład w domu nie mogłam sobie takiej kartki wieszać na ścianie, ponieważ jak wchodziła siostra, mama, ktokolwiek do pokoju, to by to przeczytała, to jest bardzo prywatne. Przyznajesz się do jakichś swoich słabości i nie chcesz, żeby może ktoś patrzył na ciebie przez nie, dlatego teraz jak mieszkam sama, to mogę sobie ją powiesić na ścianie przy łóżku i codziennie zaglądać, pracować nad sobą. Jeżeli ktoś by chciał tworzyć sobie takie listy goals, to ja mogę powiedzieć, co już przez prawie rok zapisuję. Pierwszy to jest self care i to jest od medytacji, jogi, jakie nawyki chcę dalej utrzymywać, bo raczej to już jest teraz u mnie Utrzymywanie tego. Jest to na przykład rano dziesięć minut medytacji, od razu po tym jak wstanę, journaling, właśnie self care cały. Później zapisuję health and wellness, jak chcę, żeby wyglądała moja dieta, na czym się skupiać, jak dbać o ciało, sport, jakie treningi i ogólnie ta cała strefa. Później robię sobie study, czyli uczenie i to jest na przykład u mnie Duolingo, niemiecki, żeby oglądać serial po niemiecku codziennie chociaż coś. Teraz też mam taki nowy cel na październik, żeby bardziej orientować się, co też dzieje się w świecie. Zobaczyłam cały dokument i też film odnośnie jedenastego września. Czułam się z tym bardzo dobrze, czułam, że po prostu edukuję się i takie poczucie, że okej, I'm smart. Następny punkt to jest praca, co w danym miesiącu mam do zrobienia. Później sobie zapisuję wyzwania i najczęściej to są jakieś rzeczy związane ze mną, z moją strefą komfortu, jakieś nowe rzeczy, które chcę zrobić. I ostatni punkt, punkt to są przypomnienia, reminders i tutaj sobie zapisuję wszystko typu żyjemy na lewitującym kamieniu, nic nie ma znaczenia, wszyscy umrzemy, bądź najciężej pracującą osobą, jaką znasz, nigdy nie mów o swoich planach i dąż do bycia najlepszą wersją siebie. Fajnie jest po prostu, jak rano budzisz i widzisz to, to tak czytasz i sobie codziennie przypominasz. I dla mnie wtedy życie jest łatwiejsze, nie stresuję się, nie przejmuję jakimiś małymi rzeczami, ja sobie tak wszystko uświadamiam rano. To było na tyle. Poczekam teraz jakoś z pół godziny, bo nie chcę ćwiczyć z pełnym brzuchem. Jestem w moim pokoju i zabieram się za sprzątanie. Porozwalałam po prostu rzeczy. Mogę pokazać, co ostatnio dorwałam w lumpie. Pierwsza rzecz, polar z Mountain Warehouse. Kiedyś miałam kamizelkę i to jest bardzo dobra firma i ma taki przepiękny kolor, taki morski. Kolejna rzecz to jest top, który chyba jest najlepszą zdobyczą z lumpa, jaką kiedykolwiek zrobiłam i ma najpiękniejszy kolor, jaki widziałam. Poza tym myślę, że zielony mi bardzo pasuje, bo mam zielone oczy. Jak ktoś chce zobaczyć, jak on wygląda, to zapraszam na mojego TikToka Sara Cwalina. Jest prześliczny. Następną rzeczą jest koszula, którą znalazła najpierw moja siostra. I spodobał ten kolor. Chcę urozmaicać moją szafę, żeby nie było czarno-biało-beżowo. Ale <laughs> teraz śmiesznie to wygląda. I ma taki nietypowy materiał, trochę grubszy. Very cute. Muszę sprzątać, ponieważ już jest późno. Muszę robić trening. Okej, tutaj posprzątałam już wszystko. Naszykowałam sobie torbę na jutro i tutaj rzeczy, które muszę zabrać. I teraz zabieram się za trening. Rozłożyłam sobie tutaj matę. Hello! Stworzyłam w ogóle nową playlistę na YouTubie, która się nazywa New Workout Playlist Toning i będę robiła tutaj ten minutes arms, później chcę zrobić toned arm, a później będę robiła na brzuch od Pameli, te moje ulubione. Odezwę się po treningu. Ja robię tak, że te wszystkie ćwiczenia na akurat ręce są na stojąco, więc mam tam laptopa na biurku i sobie patrzę w lustrze, czy dobrze wykonuję i obok od razu kładę telefon i puszczam sobie serial. Puszczam albo podcast, albo serial. Teraz zaczęłam oglądać Jane the Virgin i jestem na drugim sezonie, chyba siódmym odcinku. To jest serial, który jest nagrany jak telenowela. Jest telenowelą, można powiedzieć, taką prześmiewczą. Jest świetny. Moja siostra oczywiście mi go poleciła. Zaczęłam oglądać, się wciągnęłam i właśnie jak sprzątam czy do treningu, to lubię bardzo oglądać. Włączam sobie i planuję tak robić trening pięćdziesiąt minut. Jest dwudziesta pierwsza, więc nie jest najgorzej. Wyrobię się do dwudziestej trzeciej, mam nadzieję. Ręce mi się całe trzęsą, jestem po treningu, jest za dziesięć dwudziesta druga, idę się szybko kąpać. W ogóle leci za mnie pot, nie wiem, wymęczyły mnie strasznie te treningi. Pokażę, co robiłam. Ten dziesięć na ręce, bez żadnych ciężarków. Tutaj zrobiłam dziewięć minut, bo to są takie serie krótkie, które się cały czas powtarzają. Jakby powtarzają się cztery razy, ja zrobiłam trzy razy i już nie umiałam po prostu pompek robić. To dziesięć minut mega intensywne. I zrobiłam dziesięć minut lower abs. Myślałam, że zrobię jeszcze jeden trening na brzuch, ale już jestem po prostu tak zmęczona, że okej, te ręce mnie wymęczyły. Jeszcze planuję wypić cały bidon wody przed spaniem, bo dzisiaj mało piłam jakoś. Umyłam twarz płynem z CeraVe wygładzającym. Wyglądam śmiesznie, żeby lepiej się włosy układały, lepsze było podbicie, taki volume. To na końcu, jak już umyję włosy, to daję głowę na dół i spłukuję zimną wodą. I później też jak rozczesuję, to do góry nogami i właśnie wtedy wszystkie włosy są takie nieoklapnięte, tylko do góry podbite. I teraz je lekko zepnę. I w taki sposób tutaj te włosy, które <laughs> są, wyglądają śmiesznie. Wystarczy, że tutaj wyschną w taki sposób, a później to rozpuszczę do spania i zepnę w jakiś kucyk lekki i tyle. Chciałam robić glinkę, ale widzę, że mam bardzo zapchaną twarz, nie wiem dlaczego. Ostatnio się malowałam, więc pewnie dlatego. Zrobię sobie peeling. Peeling Solution z Revox. To się nakłada na całą twarz, czeka dziesięć piętnaście minut i potem zmywa i to niby powoduje, że złuszcza się cera. To jest odpowiednik ten z The Ordinary, tego różowego, czerwonego serum, który jest mega popularne. Poczekałam dziesięć minut. Balsam do ciała, najlepszy balsam z Aldi. To jest, nie wiem, które opakowanie moje. Biokura z olejkiem z awokado i witaminą E. I przepięknie pachnie. Ja mam problem, że mam strasznie suche łokcie, ręce, kwas hialuronowy. Okej, ready. Okej, uznałam, że sobie jeszcze zrobię herbatę na dobranoc.
Pokrzywę. I chcę sobie przygotować na śniadanie do zabrania ze sobą overnight oats. I szukam jakiegoś pojemnika. Najlepszy by był taki słoiczek. Niestety jeszcze tutaj jest trochę tego tahini. Może jutro na mieście poszukam i kupię jakiś fajny, bo nie mam żadnego. Mam te pojemniki od blendera, więc przygotuję tutaj, chociaż to jest za duże, będzie mi dużo zajmowało miejsca. Będę używała siemienia lnianego, chia, płatki owsiane, mleko roślinne, wiórki kokosowe i trochę masła orzechowego. Cynamon, of course. To daję do lodówki. Rano sobie tylko dam maliny, jeszcze masło orzechowe, jakieś orzeszki, jogurt sojowy. Yeah. Wyzerowałam moją wodę, idę nalać i sobie naszykować na jutro. Sprawdziłam autobus, muszę wstać o godzinie szóstej. Planuję, w co się ubrać, ma być dwadzieścia stopni. Wziąłam sobie beżowe spodnie, biały top i ten polar, ale zastanawiam się, czy nie wziąć tej różowej koszuli, ale to zdecyduję jutro, jak przymierzę. Ja już jestem w łóżku, mam tu jeszcze moją herbatę, jeszcze będę musiała wstać, umyć zęby. Biorę jeszcze C B D i teraz mam taki czas właśnie na wyciszenie się, już jest dwudziesta trzecia, muszę iść spać. Podsumuję ten dzień, co się wydarzyło. Napiszę też, za co jestem wdzięczna. Też na przyszły tydzień napisać różne intencje. Zacznę od afirmacji, o takich self-love zdań. Napisałam wszystko, idę umyć zęby. Na dobranoc sobie puszczę medytację. Robię to, jak mam problemy z zasypianiem. Teraz akurat rzadko się to zdarza, ale jak mam taki okres, gdzie jest dużo stresu, to lubię ją włączać. Oczywiście medytacja od Gosi na dobranoc. Dam linka na dole w opisie. Jeżeli ktoś ma problemy z zasypianiem, to bardzo polecam. Ja nie wiem, tak słucham z trzy cztery minuty i już potem... I tak, to było na tyle z mojej nocnej rutyny. Studia zaczynają się od jutra, pierwszy tydzień. Mega się cieszę, ponieważ wyjdę do ludzi. Czegoś się nauczę na pewno na wykładach. Wydaje mi się, że będą interesujące rzeczy. Dobranoc, ja lecę spać. Trzymajcie kciuki. Pa, pa!